I teraz obie połówki nici smaruję woskiem, umieszczam między nitkami dubbing i pomagając troszeczkę przez skręcanie buduję materiał na tułów. Teraz tutaj odrobina kleju, żeby wzmocnić konstrukcję, i nawijamy tułów. No, zostawiamy tutaj jakąś jedną czwartą mniej więcej trzonka haczyka na zbudowanie główki muddlerowej. Teraz przywiązuję tutaj paseczek skóry, prawdopodobnie to jest norka z ładną sierścią, a i przewijanie drutem do siebie. Zawsze w kierunku przeciwnym niż nawijałem tułów, żeby konstrukcja była odpowiednio mocna.